Ja też rozumiem, że, że Polacy są zmęczeni tą wojną. Też rozumiem, że można mieć w sobie jakąś formę frustracji, kiedy, kiedy widzi się luksusowy samochód na, na, ukrai-, na ukraińskich numerach i, i dwudziestopięcioletniego chłopaka, który parkuje na, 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 na miejscu dla, dla inwalidów. I to wszystko no, no jest frustrujące, ale, ale na, na koniec tego wszystkiego no, no trzeba się wspiąć ponad te podziały i, i pomyśleć przede wszystkim w kategoriach interesu państwa. Jeżeli my dopuścimy do, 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 do sytuacji załamania się frontu na Ukrainie, czy, czy przestaniemy tą Ukrainę wspierać, co też jest jednym z celów tej propagandy kremlowskiej, no to będziemy mieli tych rosyjskich, rosyjskich żołnierzy zaraz na granicy w okolicach, będziemy ich mieli w Bieszczadach, będziemy ich mieli w okolicach Przemyśla, będziemy ich mieli w okolicach Włodawy i tak dalej. I co? I wy naprawdę chcecie, kochani Polacy, żeby polscy pogranicznicy codziennie wychodzili na posterunki graniczne i patrzyli w oczy ludziom, którzy trzy miesiące wcześniej, trzy miesiące wcześniej mordowali ludzi w Buczy czy w Irpieniu? To może brutalnie zabrzmi, ale w naszym interesie jest to, żeby ta wojna toczyła się w Ukrainie, a nie na Lubelszczyźnie, na Podlasiu czy na Podkarpaciu.